Cześć, tu Michał, gramy w Hearts of Iron 4 jako Polska i podbijamy Hiszpanię i Japonię w tej chwili. A potem weźmiemy się za Związek Radziecki. Japonia jest problematyczna, bo jest bardzo wiele przepraw właśnie takich. Ale jakoś to będzie. W najgorszym razie zrobię drugą inwazję morską. Ale może uda nam się przebić, to by zaoszczędziło nam wiele kłopotów i planowania i tak dalej. Dobra, zobaczmy, jak tam Hiszpania. Teraz weźmiemy Barcelonę i wtedy powinni się poddać. A jak będzie w rzeczywistości, zobaczymy za sekundkę. Co, poddadzą się? Poddali się. Hiszpania się poddała. No dobra, to teraz tak. Was dodamy do tej armii i was też dodamy do tej armii. Starczy tego treningu. Chociaż, jak to nam idzie z tym treningiem? Trochę zużywa ekwipunku, ale nie tak dużo. Dobra, niech sobie trenują. Właściwie to niech wszyscy sobie trenują. Którzy akurat nie walczą. Nie, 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 nie. Nie wojska ekspedycyjne, zupełnie mnie nie obchodzą. Dobra, wy dołączycie tu i sobie poćwiczycie. A wy wszyscy dołączycie do tych rozkazów. W sumie do tych rozkazów mógłbym parę rzeczy dodać. Na przykład Hiszpanię. Czemu by nie? Co my sobie jeszcze zajęliśmy? O, tutaj, proszę bardzo. To nie nasze, ale to nasze. Jeszcze coś? Nie. Na tym kontynencie to wszystko. I w okolicach. Wszyscy stop. Przekonfigurować się na nowo. O nie, to nie ci. Cholera, co ja zrobiłem? A nie, idzie im dobrze. To ci mieli być wszyscy stop. Okej. Powstrzymać problemy. Jak tam Japonia? Może się przebijemy, już jest 93. Już jest 93. No to do przodu. Ci tam sobie trenują. Jak tam moje badania nad czołgami, bo już bym chciał je produkować. Jeszcze trochę. 94. Jeżeli zacznie oscylować, to znaczy, że jest źle. Na razie cały czas powoli, powoli rośnie. Więc nie jest tak najgorzej. Najgorsze jest to, że mamy czerwoną czaszkę, która oznacza tak zwany attrition, czyli śmierć przez wyniszczenie. To znaczy, że tracimy żołnierzy, brakuje im paliwa i innych rzeczy. Grecja chce nam dać siły ekspedycyjne, jasne, czemu by nie. Weźmy wszystkie... O, mamy więcej tych sił ekspedycyjnych niż pamiętałem. Weźmy te wszystkie siły ekspedycyjne i niech one nam bronią okupowanego terytorium.
Tam się rozdysponują już się na własną rękę. Jak tam w tej Japonii, bo to nie wygląda najróżowiej. No dobra, było 95, teraz jest 96. Jeżeli nie zejdzie w dół, to jest dobrze. Jeżeli zejdzie w dół, to znaczy, że musimy zmienić plan i zrobić inwazję morską. Jakoś mało nawet. Nawet z 2-3 jednostki wystarczą. Ale na razie wygląda na to, że w końcu nam się uda. Dojdziemy do setki, to będzie po nich, bo jak już się przebijemy, cieśnina daje im ogromne, ogromne premie. Tylko gdzie one są, te premie? No. I co? Przebijemy się? Przebiliśmy się. No to już po nich. Zaraz będzie koniec wojny i konferencja pokojowa. Będziemy się musieli zastanowić, co zabierzemy. Komu. W sumie fajnie by było zająć Japonię, ale bardziej mnie interesują miejsca na kontynencie. No, tak sobie idzie z zaopatrzeniem. Mogłoby być lepiej. Zrobimy tak, wyślę te wojska trochę na południe, żeby nie było aż tak wielkiego skoncentrowania ludzi. Niech oni sobie przejdą tu i w porcie się spokojnie zaopatrzą. A potem mogą sobie wrócić, albo nawet do Tokio. Spokojnie odnowią sobie tam zaopatrzenie, a potem wrócą na front z pełnym. Nie wiem, głównie problem jest dlatego, że tutaj nawłaziło pełno Amerykanów, Francuzów i tak dalej. I nam przeszkadzają, kiedy my robimy dobrą robotę. Dobra, przemysł skoncentrowany, zbadany. Teraz konstrukcja. Konstrukcja czy może bonusy dla piechoty? Zróbmy bonusy dla piechoty. Więcej wojsk ekspedycyjnych, świetnie. Jak tam, zaopatrzycie się tam w tym porcie? No nie bardzo, już się zaopatrzyliście, na ile trzeba. Dobra, zatrzymajmy tę dywizję, niech sobie tam przejadą jak trzeba. Nie spodziewałem się, że będą się tutaj tak dobrze bronić. Wszystko przez tych Francuzów, co przyszli tutaj i siedzą i nic nie robią. Kurczę. Tu jest port. Gdybym tak zrobił mini inwazyjkę. Ze 4 jednostki. Ciach, mach i gotowe. Macie generała. No nie, może nie takiego dobrego. Na wypadek, gdybyście zginęli. Macie gorszego. Tu. I tu. Do boju. Mam tu jakieś statki? Chyba nie mam. Chyba nic z tego nie wyjdzie. Ale wyślijmy jakieś, a co no?
A nuż się przydadzą. A kto wie, może ułan zbadany. W końcu, świetnie. Dobra, zamykamy temat czołgów, bo już lepszego nie ma. Zamykamy temat czołgów i co by tu zbadać? Moglibyśmy w sumie zbadać rakiety. To pozwoliłoby nam zrobić silniki rakietowe niedługo. Zróbmy rakiety. Teraz jak zaczęliśmy badanie rakiet, to sensowne jest zaczęcie badań rakietowych tutaj. Bo to da nam dwa bonusy i chcemy, już wiem konkretnie, na co chcę je wykorzystać. No dobra, jedziemy dalej. No ciekawe, czy im się uda. Potrzebujemy 50% przewagi. No jak nasze statki dopłyną, to może pomogą. Okaże się. Wtedy będziemy mogli zaatakować od tyłu i trochę pomóc naszym. Nie ma tu żadnych portów, więc jeżeli się nie uda, to te wojska będą stracone. To bardzo przykre. Ale jak się uda, to załatwimy Japonię na cacy. Tam ruszyli. Ha, zobaczmy. Ha, ha, wszystko było niebronione. Świetnie. No to tak. Wy tu, wy tu, wy tu, wy tu. No może zostańcie na razie. Nie atakujcie ich jeszcze. Otoczymy ich tylko na razie. No, robić co tam robicie. Czemu przestaliście atakować? Czemu te wojska nie są przypisane gdzie trzeba? Nie wiem. Nie wiem, nie ma tu żadnego portu. Mógłbym tutaj siedzieć i zbudować szybko port, ale mogę też w sumie mogę zmienić plany i ruszyć do ataku na Sapporo. Może coś z tego wyjdzie. No na razie zajmijmy sobie kawałek terytorium. Przez te wojska francuskie. Ach, kurczę, co oni tu robią? Wiecie co, zbuduję sobie na szybko port. Jeśli zdążę, to to wiele ułatwi. O, już nam się skończyły fabryki do produkcji. To co, jeszcze parę, nie? Żeby było z czym robić reaktory jądrowe.
Okej. Teraz tak, priorytet oczywiście. Ale jeszcze większy priorytet mają bazy morskie. Jak wy sobie tam radzicie? Tak sobie, szczerze mówiąc. Dobra. Może byście tak zaatakowali po prostu. Za mało tych wojsk wysłałem chyba. Chociaż w sumie może wcale nie. Nie wiem tylko, czy opłaca nam się zajmować te tereny. Lepiej byłoby po prostu uderzyć na tych w samym Sapporo. Ale mamy pewien plan, zobaczymy, co z niego wyjdzie. W najgorszym razie stracimy kilka dywizji. Wy tutaj. Damy ich radę załatwić z dwóch stron? Może. Ale to się lepiej wycofaj. A i obcięło nas. Chyba zaraz będzie po nich. Ale... O! To dało nam szansę do ataku. Bo się podzielili. Dobra, co dalej? Noktowizor może nie. Konstrukcję przyspieszoną. Pakt o nieagresji z Jugosławią. Nie, dzięki. W tej chwili brak agresji z Jugosławią mnie nie interesuje. No dobrze. Jak tam poradzicie sobie? Jako tako. Zobaczymy. Wy sobie nie poradzicie. Uciekajcie. Wiecie co? Najrozsądniej będzie, jak po prostu pomożecie w ataku na Sapporo. Trzeba było od razu to zrobić. Będzie dobrze. Z dwóch stron załatwione. Gdyby nie ci Francuzi, to nie mielibyśmy żadnych kłopotów. Stoją i Brytyjczycy stoją tu tylko i zżerają zapasy. Zaraz, zbadaliśmy czołg, a nie zacząłem go produkować. Cóż za niedopatrzenie. Dobra, to wszystko nam będzie potrzebne, chociaż w mniejszych ilościach niż do tej pory produkowaliśmy. Zaraz, nie cancel, tylko zmień na czołgi. A nie, nie można. Dobra, trzeba zmienić po prostu w inny sposób. Anuluj. Ile mamy tego ekwipunku dla piechoty? Mnóstwo. No to też anuluj.
To wszystko wywalamy. <clears throat> Tak, trochę tego, trochę tego, trochę więcej tego. Zostawimy tyle produkcji standardowej. Może nawet jeszcze mniej. Mamy zapas ekwipunku pomocniczego. Spory, ale moglibyśmy mieć większy. Za to zmotoryzowany nie jest nam aż tak potrzebny. Dobra, i teraz reszta to będą czołgi. Ale zamierzam wykorzystać punkty, żeby go trochę wzmocnić. Nie będzie się psuł. Główne działo. I to na razie wystarczy. One Mark One. Pierwszy wariant najlepszego czołgu, jaki możemy mieć. Zrobimy ich kilka. Dobra, i teraz tylko trzeba im przypisać więcej, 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 więcej fabryk. Zaraz nam zabraknie surowców, ale poradzimy sobie z tym jakoś. Dobra, jak stoimy z surowcami? Czy mamy czegoś nadmiar? Lekki nadmiar stali. No to anulujmy stal. I kupmy jej tyle, ile trzeba. Na nowo, od Francji tym razem. A co my tu mamy jeszcze? Chrom. Chrom też kupimy od Francji. Ojej, ale go potrzebuję dużo. Widzicie, dobrze, że zrobiliśmy sobie te fabryki cywilne, bo dzięki temu mamy za co kupić ten chrom. Zdywersyfikujemy swoje dostawy. Chcę coś kupować od Związku Radzieckiego? Niekoniecznie. O właśnie, zapomniałem. Z benzyną zawsze jest kłopot, bo nie ma jej dość na ziemi. Czemu Stany mnie nie lubią? Może dlatego, że jestem faszystowski. No i dobra, to tyle. Jeszcze nam brakuje chromu. Kupmy sobie więcej chromu, tym razem od Grecji. I wystarczy. Jak tam produkcja czołgów? Do przodu. Do przodu. No, znowu nam brakuje surowców. Zaraz dokupię. Dawaj więcej, Francjo. A, chromu nam nie zabrakło. Nie, znaczy... A, dobra, nieważne. Zaraz, czemu oni się jeszcze nie poddali? Kurczę, ależ oni są odporni. No nie mówcie mi, że będą musiał skakać po wyspach. Dobra, może to, co zostało tutaj, wystarczy. Wy dołączcie do głównej armii. Przebiliśmy się już tam, gdzie trzeba. Brawo, brawo.
Teraz zajmijcie to wszystko. I to szybko, proszę. Gdyby nie te cholerne <laughs> wojska aliantów, które nam zeżerają cały zapas, to nie byłoby z tym najmniejszego kłopotu. Ale tak. Ale tak, nie jest najróżowiej. A może jakoś to będzie. No, poddajcie się już, poddajcie. Jak tam idzie produkcja? No i w końcu jest wielka, wielka konferencja pokojowa i my mamy pierwszeństwo. Niestety nie możemy zabrać tych terenów, które ukradli nam cholerni Sowieci. Więc tak, zaanektujemy małe państewka, żeby nie można ich było zsatelitować ani nic takiego. Weźmiemy to wszystko. Dalej, weźmiemy to, co kiedyś było Czechami. Żeby nikt sobie nic głupiego nie pomyślał. Co, ile jeszcze możemy wziąć? Jeszcze sporo możemy wziąć, bo mamy najwięcej punktów ze wszystkich. Wszystkie małe państewka. No może tak Finlandię wziąć. Finlandię się będzie dobrze atakowało. Weźmy Finlandię całą. Tylko że zamierzam zaatakować Sowietów, jeśli się jeszcze nie domyśliliście. A na pewno się już domyśliliście. <clears throat> Nie, sam nawet to mówiłem kilka razy. Dobra, kogo by tu jeszcze zaanektować? Dam radę wziąć całą Hiszpanię? Pewnie nie. Skupmy się lepiej na dobrym terytorium tutaj. Austria. Koniecznie chcemy Berlin, dlatego że tam jest najwięcej fabryk. No i trochę terytorium Włoch, ale tak jakoś rozsądnie rozłożone. No i moglibyśmy też wziąć całą Turcję. Damy radę wziąć całą Turcję? Stamtąd by się ładnie atakowało ruskich. Damy radę. No, patrzcie, jak miło. Ciekawe, jak drogie byłyby posiadłości afrykańskie. Niezbyt drogie. Japonię sobie na razie daruję. Chociaż, tak na przyszłość, może dobrze by było mieć chociaż jeden port. Gdzieś w Japonii, na przykład... O. Stamtąd można sobie zresztą poradzić. Jakby przyszło co do czego. Podobnie w Hiszpanii, gdzie jest dużo portów. I jednocześnie nie kosztuje to za dużo. Na przykład tu. Będzie trochę tak zwanego border gore, ale mi to nigdy nie przeszkadzało. No dobra, to bardziej nas interesują teraz Niemcy czy Włochy? Dałbym radę wziąć całe Włochy? Pewnie nie, ale... Nie, już więcej nie mogę.
W sumie fajnie byłoby mieć więcej portów. O, mogę wziąć Pomorze. Nie całe, część Pomorza. Gdyby tak sobie darować Włochy i wziąć całe Niemcy. W ogóle darować sobie Włochy. Że całych to nie wezmę, ale jakoś tak otoczyć wszystko. Może trochę za bardzo. Weźmy sobie Albanię. Albania jest fajna. Port w Hiszpanii w sumie nie jest mi aż taki niezbędny, więc damy sobie z nim spokój póki co. O, weźmy Wyspy Kanaryjskie, żeby było gdzie jeździć na wakacje. Dobrze, to nam reguluje trochę sytuację. Stać nas jeszcze na coś? Może tak Hanower zostawić i wziąć to zamiast tego. Saksonia. Ile zostanie punktów? Mogę jeszcze coś wziąć? Coś taniego? Mogę. Wenecja? Nie. Istria? Tak. I południowy Tyrol. No, całkiem ładnie. Czy coś wycisnę z tej pierwszej rundy negocjacji, czy nie? Może coś w Afryce? Koszt 0 punktów, ale już nie mogę tyle wziąć. Dobra, to nam wystarczy na pierwszą rundę. End turn. I co kto inny wziął? Zobaczmy. Puppet Menkuko i Chiny. Sowieci zrobili sobie parę marionetek w Chinach, a to nam jakoś szczególnie nie przeszkadza. No dobra, to ile ja mam teraz punktów? Czy muszę spasować, żeby mi dostać dodatkowe? Wygląda na to, że muszę. Czy mogę wziąć tyle, ale chyba bardziej mi się opłaca spasować. Spasujmy. Stało się coś? Kto co zrobił? Korea. Libia. Libia? Uuu, nieładnie. Tego się nie spodziewałem. I Hiszpania. Może spasuję jeszcze raz? Dam już radę zająć całe Niemcy? Nie, całe nie. No spasujmy jeszcze raz. No i zrobili marionetkę z Niemiec, ale i tak by to zrobili. A trochę popasujmy, żeby potem móc naraz wziąć tak dużo, jak tylko się da. O, z Włoch też zrobili.
Jeszcze raz. No dobra. Na razie wystarczy. Niemcy, wszystko proszę. Włochy. Dam radę wszystko? Dam radę wszystko. Wszystko, co zostało. Ile nam jeszcze zostało tych punktów? Może Hiszpanię jeszcze. O, nieźle poszło. Tu nic nie ma do wzięcia, tu nic nie ma do wzięcia. Japonia. Zostało jeszcze trochę Japonii. Ale wszystkiego na pewno nie damy rady wziąć w Japonii. Weźmy sobie jakiś kawałeczek. Raz. Dwa. Coś na głównym terytorium. Prawie idealnie. Dobra, zostawimy wam Tokai. Jeszcze coś? Jeszcze jakieś wysepki może. Wysepki są fajne. Nikt nigdy na nie nie przypływa. Prawie. Nie, wystarczy. No dobra, kończymy tę turę. Teraz się dopiero wzbogacimy. Zostały małe kawałki, które do nas nie należą, ale to są drobiażdżki. Dobra, kto inny co wziął jeszcze w międzyczasie? Kirin... Aha, pobrali terytorium Japonii. No ja sobie wezmę tutaj. I co, chcemy od południa też ich atakować, czy nie? W sumie bardziej by mi się przydały wysepki. Weźmy sobie tutaj troszkę. Japonia. No dobra, weźmy sobie od południa trochę. Trochę linii brzegowej od południa. Albo inaczej. Reset i nic nie bierzemy w tej turze. Kurczę, to miałem wziąć. Samo to. No nic to. Czy dam radę zabrać wszystko Japonii teraz? Jest taka szansa. Nie jest to jakoś duże terytorium. I zostanie zajęte zapewne bardzo szybko w momencie rozpoczęcia wojny. No przynajmniej oni nie będą go mieli. Coś jeszcze zostało? Co i co? Jeszcze gdzieś coś zostało. Jakaś wysepka. Zobaczmy. Jeszcze coś należy do Japonii. A, można to zrobić tędy. Wyspa Marcus, coś takiego. No i dobrze, to była nasza konferencja pokojowa. Szkoda, że nie udało nam się wziąć więcej w Europie. Mamy dość brzydkie te nasze granice, ale nie na długo.
Dziękujemy. Dobra, kto teraz należy do Kominternu? Rzym jest czyj? Czyj jest Rzym? Włochy są demokratyczne. A ten mały kawałek Niemiec? Niemcy należą do Kominternu. Poradzimy sobie z nimi bez kłopotu. Tak samo Jugosławia. Grecji się nic nie dostało. Przykro mi Grecjo, ale mieliśmy tutaj inne plany. No i pewnie tutaj mnóstwo, mnóstwo ludzi. A Japonia? Japonia jest... O! Japonia jest demokratyczna. Czyli nie będzie w Kominternie. Raczej. No dobrze. Jak tam nasze wojska? Gotowe? Prawie. Jak stoimy z produkcją czołgów? Słabo. Bardzo powoli się produkują, ale jeszcze się fabryki nie rozkręciły. No dobra, to chyba pora wracać do domu, co? Jak stoimy z fabrykami? Teraz już nie będzie... Chociaż nie, zaraz, bo one się, te uszkodzone naprawią się same. Dajmy im spokój. No dobrze, teraz będzie pora przygotować się do wojny. Kolejnej. Tym razem zabrać Związkowi Sowieckiemu to, co należy się nam. Ale to tyle na ten odcinek, więc zobaczymy się w następnym. Do zobaczenia. Cześć.